Pokój i dobro, kochani. Dziś jest czwartek, trzynastego kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w oparciu o dzisiejsze Słowo Boże chciałbym zadać tylko jedno pytanie. Jak można rozpoznać Jezusa? Normalnie, kochani, kiedy chcemy rozpoznać jakąś osobę, która przedstawia dokument tożsamości z jakimś zdjęciem, to patrzymy na twarz tej osoby, aby ją zidentyfikować. Natomiast kiedy Jezus dzisiaj chciał się przedstawić i powiedzieć, że jest tym, za kogo się podaje, pokazał swoje ręce i swoje nogi, pokazał swoje rany, pokazał, w jaki sposób kocha. I po tym można było poznać prawdziwego Jezusa. Uczniowie, którzy uciekali z Jerozolimy do Emaus, rozpoznali Pana Jezusa po łamaniu chleba. Wcześniej również ich serca pałały wtedy, kiedy wyjaśniał im Pisma. A więc Pana Jezusa można rozpoznać również po łamaniu chleba, czyli w Eucharystii. Dzisiejsze pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich jest kontynuacją wczorajszego uzdrowienia przez Piotra i Jana, człowieka chromego, który siedział przy bramie świątynnej i który liczył na jakieś wsparcie finansowe. Piotr i Jan mocą Jezusa Chrystusa uzdrowili. Natomiast kiedy przyszli ludzie ciekawscy, robili takie wielkie oczy, patrząc na Piotra i na Jana jak na jakichś cudotwórców, Piotr w sposób zdecydowany powiedział: czemu patrzycie na nas, jakbyśmy to własną mocą albo własną pobożnością uzdrowili, piękny ptak, uzdrowili tego człowieka. To wszystko, co dokonało się tutaj w życiu tego człowieka, a więc to, że on chodzi, to jest dziełem Pana Jezusa. I można rozpoznać Jezusa Chrystusa po Jego działaniu. Pan Jezus, kochani, wiedział, że do prawdziwych Żydów, aby ich przekonać do tego, że On jest Synem Bożym, że jest Mesjaszem, musi podać konkretne argumenty z Pisma Świętego. I dlatego też wykładał od początku świata, poprzez różnych proroków, którzy zapowiadali przyjście Mesjasza, udowadniał i pokazywał, że te słowa odnosiły się dokładnie do Niego, że każde proroctwo ze Starego Testamentu spełniło się w życiu Pana Jezusa. To był dowód, który najbardziej był czytelny do tych, którzy słuchali Słowa Bożego. Kochani, wszystkie dowody, które świadczą o tym, że Pan Jezus jest tym, za kogo się podawał, będą na pewno bardzo czytelne wtedy tylko, gdy każdy z nas będzie miał swój osobisty kontakt i osobiste doświadczenie Pana Boga. Jezus mówi do apostołów: dotknijcie mnie, dotknij mnie, żeby każdy poczuł, że to jest Jezus, że to nie jest jakaś zjawa. I również w twoim życiu, jeśli chcesz doświadczyć Pana Boga, to nie tylko wiedza, nawet i wiedza biblijna, Nie tylko doświadczenie innych ludzi, ale twoje osobiste doświadczenie ma tutaj ogromne znaczenie. Musisz sam dotknąć się Pana Jezusa, sam doświadczyć Jego ciepła, Jego dobroci, Jego miłości. I ogromnym błędem, kochani, byłoby, gdyby ktoś próbował sobie przypisywać łaski, których Pan Bóg udziela za darmo. Czyli jeżeli ktoś by uzdrowił kogoś w imię Pana Jezusa, a później myślał albo innych wprowadzał w błąd, że to wszystko dzieje się dzięki Jego zasługom, dzięki Jego pobożności, wówczas byłoby to świętokradztwo, czyli po prostu to święte imię Pana Jezusa, które jako jedyne jest godne, aby oddawać Mu cześć i chwałę. Jeśli ktoś sobie zabierałby tę chwałę, byłoby to świętokradztwo. Coś świętego, wykradzenie Panu Bogu tej chwały po to, żeby siebie w jakiś sposób gloryfikować. I podobnie jak w dzisiejszej Ewangelii, kochani, Pan Jezus nie skupiał się na swojej twarzy, ale na swoich dłoniach i na swoich stopach, aby pokazać swoje rany i w ten sposób być zidentyfikowanym. Byśmy my, kochani, również nie chcieli być twarzą Kościoła, twarzą Pana Jezusa. Byśmy chcieli być Jego sługami. Jeśli ktoś nas rozpozna, to tylko po tym, że potrafimy kochać tak jak Pan Jezus. O pierwszych chrześcijanach mówiono, zobaczcie, jak oni się miłują. I to był właściwie znak rozpoznawczy chrześcijan. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.